Dobry wieczór Państwu, witamy bardzo serdecznie. Kabaret Trzecia Strona Medalu. Moi drodzy, no się chyba trzeba wytłumaczyć z tego Krakowa, bo przyjechaliśmy do was z Krakowa, to jest prawda, ale nikt z nas z Krakowa nie pochodzi. Nawieźliśmy słoików po prostu. E, większość z nas <laughs> pochodzi z Podkarpacia i utarło się takie dziwne przekonanie w całej Polsce, że my, ludzie Dalekiego Wschodu, ludzie głębokiego Podkarpacia, zaciągamy, jak mówimy. Śpieszę z dementi, to nie my zaciągamy, to po prostu wy za szybko kończycie. Moi drodzy, bardzo się cieszymy, że możemy tutaj wystąpić dzisiaj dla was. Zostaliśmy zapewnieni, że będzie wspaniała, młoda, przystojna i inteligentna publiczność. To prawda, tak? Czyli prawda. Dobrze. Głównie chodzi nam o to, żeby się dowiedzieć, czy publiczność jest inteligentna. Dlaczego? Bo chcemy się dowiedzieć, czy jesteśmy wśród swoich, prawda? <laughs> Dlaczego? Bo ostatnio dowiedziałem się, jakie są oznaki inteligencji. Nie wiem, czy państwo wiedzą. Włoscy naukowcy odkryli, że oznakami inteligencji są bałaganiarstwo i przeklinanie. Także jesteśmy wśród swoich, tak? Dobrze, jak gdy to usłyszałem, wróciłem do domu, zobaczyłem swój pokój i stwierdziłem, że jestem kur... geniuszem.
O, tak, tak, tak. Zapraszam. Zapraszam pana serdecznie. Proszę, proszę. O, zapraszam, zapraszam. Nie po chryzantemach. Proszę sobie tutaj stanąć. Zaraz tą sprawę prędziutko załatwimy. Pan Zenek jest tutaj naszym grabarzem, także spokojnie. Panie Zenko! Spokojnie, spokojnie. Dobrze. Panie Zenko! Co on, pod ziemię się zapadł? Panie Zenku!
I zabiorą cię windą do nieba.
Panie Zenku!
Co?
A jak pan myśli?
Nie wiem. Chrzciny?
Proszę nie zwracać na niego uwagi. On robi sobie żarty nie na miejscu. Ma taką niewyparzoną gębę, no naprawdę.
To niech ksiądz go zwolni.
A kto się za łopatę weźmie? Za takie pieniądze, no proszę pa...
Zapomniałem se wodę nastawić, co by se gęby wyparzyć.
Szczęść Boże!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szczęść Boże.
Panie Zenku, śpieszy nam się.
Ot ci paradoks. Przy tego typu imprezach wszystkim się śpieszy. A solenizant ma przecież tyle czasu.
Pan naprawdę jest grabarzem?
Nie. Golfistą.
Ja tu tylko zaliczam dołki.
Panie Zenku, ile razy mówiłem, że to nie jest temat do żartów.
Przecież muszę się jakoś rozerwać, tak? Trochę mam sztywno w robocie, w sensie. Ja tu jestem taką duszą towarzystwa. Jedyną. Jak się bawimy w chowanego, to zawsze ja szukam, bo wszyscy już pochowani.
Tak, tak pytam, no bo grabarz to taki wymierający zawód.
A widzi pan, z jakim przystajesz, takim się stajesz. Podejrzewam, że sprawa niecierpiąca zwłoki i uderzająca w portfel. Kto?
Chodzi o mamusię.
A to kondolencje.
Ale nie moją. Żony.
Niech pan nawet nie próbuje.
A czy ja coś mówię? Przecież głupi nie jestem. Się nie będę z gratulacjami wyrywał.
Chodzi jeszcze o pieska mamusi.
O.
Pieskowi się, jakby to tak delikatnie powiedzieć.
Zdechło!
No, zmarło delikatniej.
Na jedno wychodzi.
I, i najpierw to się temu pieskowi...
Delikatnie zdechło.
Zmarło.
Na jedno wychodzi.
I mamusia, jak to zobaczyła, to dostała zawału i zdachła.
I zmarł.
I teraz na jedno wychodzi.
No, bywa. Pies utonął, łańcuch pływa.
Panie Zenku, niechże pan przestanie. Ten pan jest przecież w żałobie.
Raczej mi wygląda na takiego pełnego nadziei. Jakby właśnie wygrał w totka, tylko jeszcze do końca nie wierzył, że mu to wypłacą. Pan się nie boi, z naszego zakładu jeszcze nikt nie uciekł.
Ja bardzo smutny jestem.
Tak?
Bardzo smutny jestem.
To pierwszy taki przypadek.
Lubiłem pieska. I chodzi o to, żeby pochować pieska na cmentarzu obok mamusi. Tak sobie zażyczyła w testamencie.
O, to jej się na starość już całkowicie pod pokrywką zagotowało. Co ksiądz na to?
Nie widzę przeciwwskazań.
A, czyli niezależnie od gatunku stawka ta sama.
Panie Zenku!
A czy ja coś mówię?
Przecież tu wcale nie chodzi o pieniądze.
A broń Boże, tylko Bóg zapłać. A łaska to droga waluta.
Niech pan nie zwraca na niego uwagi. On ostatnio głupieje z nudów. U nas pogrzebów jak na lekarstwo.
Staram się pomóc.
Jakby ksiądz trochę z ceny zszedł, to i by ludzie chętniej korzystali. A konkurencja nie śpi. Konkurencja nie śpi, jak zabita. Teraz można delikwenta tym kremem skremować i do takiego słoiczka.
To jest urna.
No i to pewnie jeszcze taniej wyjdzie, bo się razem z pieskiem zmieści.
Tak pobożna parafianka na pewno by się na to nie zgodziła.
Może ją spytajmy.
Panie Zenku!
A czy ja coś mówię?
To prawda, ludzie teraz kombinują. Ślubów też mamy coraz mniej. Dobrze, że dzięki naszemu rządowi chociaż chrzcinami nadrobiliśmy troszkę.
Zaczynają się gorzkie żale. Ślubów to ksiądz już niedługo w ogóle nie będzie miał. Teraz młodzi sobie przysięgają, że się nie opuszczą aż do śmierci. W banku. Jak biorą kredyt hipoteczny, to trzyma mocniej niż ślub. Z tym nie ma rozwodu. Tego nawet papież nie da. O?
Zaraz, zaraz, zaraz. Przecież pan ma żonę.
Tak.
Czyli brał pan ślub.
No co za dedukcja, no. Normalnie ojciec Mateusz. Tylko roweru to dawno nie było. A?
Y, tak, brałem ślub y, cywilny.
I
I hipoteczny.
kościelny.
Hehe. Może ksiądz też wprowadzi takie śluby, co? Na dwadzieścia, na trzydzieści lat. By ludzie chętniej brali. Chociaż przy tym, co się teraz dzieje, to najpopularniejsze by były chwilówki.
Panie Zenku, my to odchodzimy od tematu, a trzeba naszą parafiankę pochować.
Przecież wie ksiądz, że ze mną jak z dzieckiem, tak? Rachciach, babkę w piach. Tyle, że tym razem z osobą towarzyszącą.
Panie Zenku, co pan w ogóle mówi?
Wszystko to, co ludzie myślą, tylko nikt głośno nie powie. O.
Panie Zenku, kiedy pan spoważnieje?
Jak ksiądz schudnie,